Zeszłoroczne święta spędzałeś na planie, o ile dobrze kojarzę, właśnie programu Taniec z Gwiazdami, bo nie było przerwy świątecznej, a wy przecież też bardzo daleko żeście zaszli.
Tak.
Jakie plany na tegoroczne?
No, plany rodzinne, no. Jadę do rodziny.
Sam jedziesz do rodziny?
<laughs>
Będzie ci towarzyszyła Mawka i jej synek?
Ale wiesz o tym, że ci nie powiem, no. To jest moja strefa, to jest moja strefa prywatna, której bronię, którą chronię i o której nie mówię w mediach, ponieważ jest to właśnie ta strefa eksterytorialna i bardzo dla mnie ważna, więc zachowuję ją dla siebie.
Ale zawsze warto spróbować. To w takim razie, jakie ty lubisz potrawy przygotowywać na święta?
<laughs> Trzeba było zapytać, jakie lubię jeść. Wiesz co, ja nie jestem taki, że powiem ci dokładną potrawę, tą lubię, tej nie lubię. Ja po prostu jestem, wiesz, wdzięczny, że mogę spędzić czas rodzinnie i cokolwiek będzie na tym stole wielkanocnym, wiesz, no jajeczka no są <laughs> chyba popularniejsze w tym wszystkim, ale no wiesz, dla mnie najważniejsza jest ta atmosfera rodzinna i spędzenie tego czasu. Nasze, wiesz, wszystkich życia są bardzo w dzisiejszych czasach takie wypełnione pracą, więc ten okres, kiedy można pojechać do swojej rodziny, jest to taki naprawdę bardzo istotny element.